No hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym shorcie mm, przychodzę do was z dość znaną wam już zapowiedzią. Yy, ale zanim to zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Ja aktualnie jestem w Zagórzu od niedzieli i jutro już wracam do domu. Ale jeszcze jutro idziemy na basen do Reska. Yy, ale z jaką zapowiedzią do was przychodzę? Znaczy, z informacją. Otóż yy, dziesiątego sierpnia i chyba yy, do czwartku, dziesiątego sierpnia to jest niedziela i chyba do czwartku będzie u mnie Matylda, czyli moja kuzynka, yy, i Anton. Przyjeżdżają samochodem z Anglii. No i co mam wam do powiedzenia jeszcze? Otóż dzisiaj Matylda dała propozycję, czy nie propozycję, tylko ona już nagrała filmik, jak się maluje, czyli po angielsku make-up. I tutaj też mam prośbę do was, żebyście na przykład dali pomysł na tytuł filmu. Ja mam wstępny pomysł na tytuł, już wam go przeczytam. Matylda prezentuje wykonanie makijażu, ukośnik make-up. Yy, ja ten film na przykład dzisiaj wrzucę i będzie albo na sobotę, albo na niedzielę. Jeśli nie będzie więcej pomysłu na tytuł, no to ten zostanie i już. Mm, no i jak ona będzie przez ten dzień, to pewnie nagram, nie wiem, coś w namiocie, nie wiem, na rowerze, w kosza, no będzie się jeszcze działo, więc trochę filmów z nią i może z Antonem będzie. A u mnie aktualnie pogoda w Zagórzu prezentuje się następująco. Hmm, fajna pogoda, co nie? Ale to za niedługo ma przejść. Więc napiszcie, co sądzicie o tym tytule. Dzisiaj wrzucę ten film. Premiera sobota albo niedziela. Jak macie jakieś lepsze pomysły na tytuł, no to dajcie znać. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I nagramy prawdopodobnie od dziesiątego sierpnia coś z Matyldą i z Antonem pewnie. Nie wiem, albo w namiocie, albo coś w tym stylu, więc jakieś challenge, więc hej widzowie.